Dzień dobry, rozmawiamy z przewodniczącym Sejmiku Samorządowego Województwa Podkarpackiego, panem Sławomirem Mikliczem. Panie przewodniczący, dobiega końca obecna kadencja władz samorządowych. Proszę powiedzieć, jakie były te minione cztery lata?
Te minione cztery lata, tą minioną kadencję należy rozpatrywać zapewne w dwóch aspektach. Jeden to jest aspekt polityczny, drugi aspekt merytoryczny. Aspekt polityczny pewnie na długo da się zapamiętać wszystkim mieszkańcom i nie tylko, i radnym tej kadencji, dlatego że był to bardzo trudny czas, bardzo burzliwa kadencja. Zmiana władzy w trakcie kadencji, przejścia z jednego klubu do drugiego. Natomiast końcówka kadencji jest w miarę spokojna, jeżeli chodzi o politykę. I myślę, że to, co złe, to należałoby jak najszybciej o tym zapomnieć. Natomiast jeżeli chodzi o aspekt merytoryczny tej kadencji, to w mojej ocenie była to bardzo dobra kadencja. Wszystkie zadania, priorytety, cele, które postawiliśmy sobie na początku kadencji, można powiedzieć, że dzisiaj zostały zrealizowane, bądź też są w trakcie realizacji. I to na szerokim polu, czy to w zakresie infrastruktury komunikacyjnej naszego województwa, czy to w zakresie służby zdrowia, czy też w rozwoju przedsiębiorczości. Był to dobry czas, wiele udało się zrobić, bardzo wiele udało się zrobić. I myślę, że z podniesionym czołem dzisiaj i, i z taką godnością możemy mieszkańcom województwa Podkarpacia powiedzieć, że udało się bardzo wiele. I też możemy powiedzieć, że wchodzimy w miarę przygotowani w następną perspektywę finansową, bo ta następna kadencja to będzie czas nowej perspektywy finansowej unijnej i tu będą bardzo duże pieniądze też dla województwa podkarpackiego i myślę, że ten czas będzie należało bardzo dobrze wykorzystać.
Tak, były to chyba też dobre lata dla Brzozowa. Siedzimy tutaj na rynku w Brzozowie w miłym otoczeniu, w nowym ratuszu.
No, Brzozów na pewno jest jedną z tych gmin, które te cztery lata mogą zaliczyć do udanych. Bardzo dużo udało się tutaj zrobić. Wspomniał Pan o tym pięknym ratuszu, historycznym ratuszu, w którym wielu ludzi brało śluby, bierze śluby, kojarzy się bardzo pozytywnie. Udało się go pięknie wyremontować za unijne środki, udało się zagospodarować rynek. Brzozów na pewno poprzez tą inwestycję zyskał bardzo dużo. Natomiast to nie tylko ta jedna inwestycja, bo jest przecież zdecydowanie więcej i, i też w miejscowościach podbrzozowskich długo oczekiwana hala sportowa w Humniskach, którą oddawaliśmy w trakcie tej kadencji, basen, który jest cały zespół parku wodnego, który jest przecież znany już w tej chwili w tej części województwa, bo przyjeżdżają tu mieszkańcy nie tylko Brzozowa, ale właściwie wszystkich okolicznych powiatów. Była to bardzo udana inwestycja w moim przekonaniu, ale też i dla najmniejszych dzieci było coś zrobione, bo i przedszkola, i drogi powstały, zostały wyremontowane i to, co chyba najważniejsze, co nie udawało się przez wiele lat, a dzisiaj stało się faktem, obwodnica brzozowska, która w tej chwili już jest rozpoczęta, inwestycja już jest budowana, to na pewno należy zaliczyć do tych sukcesów największych. I tutaj pewnie trzeba powiedzieć, że przy takich inwestycjach bardzo ważny jest nie tylko pomysł, nie tylko wniosek, ale też i budowanie takiego pozytywnego lobbingu, pozytywnego wizerunku. Gmina Brzozów z władzami Brzozowa na czele, z burmistrzem, z panem przewodniczącym, z Radą Miasta ma coś takiego w sobie, co budzi sympatię. Tutaj jest dobry klimat, jest takie ciepło i chęć robienia czegoś i to jest widoczne na każdym kroku. Ja myślę, że duża zasługa w tym też i pana burmistrza i, i radnych, którzy wielokrotnie przyjeżdżali też do mnie, do Urzędu Marszałkowskiego, rozmawiali o tych inwestycjach, o potrzebach gminy Brzozów. I ta dobra współpraca, bo ja ją oceniam bardzo dobrze, na linii burmistrz, członek zarządu wcześniej, obecnie przewodniczący sejmiku, zaowocowała tym, że gmina Brzozów ten czas wykorzystała bardzo dobrze. Mało tego, wiem też o tym i jestem przekonany, że jest dobrze przygotowana też do następnej perspektywy finansowej. Ja, znając samorządowców w województwie podkarpackim, a znam ich w zdecydowanej większości z racji stanowisk, które zajmowałem, muszę powiedzieć, że gmina Brzozów, burmistrz, przewodniczący rady to są te osoby, które znają się na swojej robocie i, i, i potrafią o swoje sprawy zabiegać, o swoje w rozumieniu lokalnej społeczności, czyli mieszkańców tej gminy.
Jest pan tutaj częstym gościem, bywa pan na otwarciach czy na różnego rodzaju spotkaniach. Niedawno miał pan okazję gościć również w Humniskach.
Tak, no, trzeba powiedzieć, że to pewnie wynika też między innymi z tego, że dobrze z burmistrzem nam się współpracuje i przy wielu tych inwestycjach uczestniczyłem w mniejszym lub większym stopniu i też stąd zapewne te zaproszenia, ale myślę, że nie tylko. Myślę, że też i dlatego, że stąd właśnie wywodzi się moja rodzina. Z Humnisk pochodzi zarówno i moja mama, i mój, i mój tata. I do dzisiaj mam tutaj znaczną część rodziny. Zawsze to tak jest, że koszula jest bliższa ciału i, i też dlatego ta gmina Brzozów no, stanowi dla mnie jakiś ważny element w pracy samorządowej i zawsze jak mogłem, starałem się tą gminę wspierać. Mam nadzieję, że z pozytywnym efektem, że mieszkańcy tej gminy tak to odbierają. No bo ja jestem przekonany, że tutaj udało nam się bardzo wiele zrobić i, i trzeba naprawdę dużej złośliwości, jeżeli ktoś tego nie widzi. Ale tak jest zawsze, bo są też i krytycy. Jak się nic nie robi, to jest dobrze, bo się o tym nie mówi. Jak się coś robi, zawsze znajdą się ci, którym to się nie podoba. I to jest jakby wpisane w naszą pracę. Natomiast myślę, że w gminie Brzozów akurat jest tak dobry klimat dla tych inwestycji, że znacznie więcej dzięki temu udało się też zrobić.
W takim razie na koniec porozmawiajmy jeszcze o tej nowej perspektywie finansowej i nowej kadencji. Jakie są plany? O czym pan marzy, myśli?
My jesteśmy w tej chwili na etapie negocjacji kontraktu dla województwa i na etapie negocjacji Regionalnego Programu Operacyjnego. Jeszcze nie znamy ostatecznego kształtu tych dwóch programów, natomiast myślę, że śmiało można powiedzieć, że to będzie też dobry czas. Będzie można bardzo wiele środków pozyskać, w dużej mierze między innymi na ochronę środowiska, na innowacyjną gospodarkę, na te elementy, które mają tworzyć miejsca pracy. I tutaj na pewno gmina Brzozów, powiat brzozowski ma wiele do zrobienia, bo akurat w powiecie brzozowskim bezrobocie jest na dość wysokim poziomie, biorąc pod uwagę średnią województwa. Dlatego to będzie czas właśnie dla tych samorządowców, którzy mają pomysł na to, jak to zrobić, jak pozyskać te środki, jak tworzyć nowe miejsca pracy. Będzie to też czas inwestycji w służbę zdrowia. Ja przypomnę, że zarząd, w którym miałem przyjemność i zaszczyt pracować, udzielił Brzozowskiemu Szpitalowi dotacji w wysokości pięciu milionów złotych na oddział hematologii tutaj w Brzozowie i później zostało dołożone jeszcze półtora miliona. To są te elementy, które sprzyjają rozwojowi, ale także i pokazują, że dbamy o mieszkańców. Szpital Brzozowski nie jest jednostką wojewódzką, a mimo to a między innymi na mój wniosek ta dotacja pięciu milionów złotych została przydzielona, co pewnie dzisiaj już nie wszyscy pamiętają, bo oddział, yy, oddział już jest, funkcjonuje, a my się bardzo szybko przyzwyczajamy do tego, co jest. Natomiast e, pewnie warto przy tej okazji wspomnieć, że gmina Brzozów miała też i dużą przychylność w zarządzie województwa. Jako przewodniczący sejmiku też z przyjemnością tu przyjeżdżam i w każdym zakresie, w którym mogę, staram się tą gminę wspierać.
W takim razie trzymamy kciuki za nowe zamierzenia. Życzymy wszystkiego najlepszego i dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo, a, a Państwa wszystkich zapraszam na wybory szesnastego listopada. Wybierzmy mądrych swoich przedstawicieli, bo to bardzo ważne, żeby ludzie, e, którzy decydują o naszych losach, e, mieli niezbędną kompetencję, wiedzę, a przede wszystkim, żeby byli skuteczni. E, Ja też stawiam się do Państwa dyspozycji. E, Jeżeli mogę, to proszę Państwa o głos szesnastego listopada na moją osobę, a myślę też, że i burmistrz, którego Państwo tutaj macie, też zasługuje na to, żeby go wesprzeć. Dziękuję.